Cel w sztuce wojennej uważany jest, był i będzie za pierwszą i główną zasadę tej sztuki. Podczas wojny, operacji, bitwy i walki każde działanie na szczeblu strategicznym, operacyjnym i taktycznym powinno być w pierwszej kolejności skoncentrowane na jasnym zdefiniowaniu decydującego i jednocześnie osiągalnego celu. W polskiej sztuce wojennej zasada ta uzupełniona jest wymogiem, że osiąganie celu musi pociągać za sobą jak najmniejsze straty własne, a szczególnie w sile żywej. Cel zatem musi być bardzo realny i osiągalny przy istniejących możliwościach. Jak osiągać cel? W sztuce wojennej przez pojęcie celu należy rozumieć założony rezultat dążeń, punkt dojścia, do którego osiągnięcia się zmierza. Cel może być osiągnięty różnymi sposobami. Niektóre sposoby działań bezpośrednich zastosowane w ramach tzw. Kontrofensywy armii ukraińskiej mogą zapewniać osiągnięcie celu w krótkim czasie, lecz przy dużym nakładzie sił i środków, których niestety ukraińskiej armii zabrakło w świetle ogromnych strat. Można poświęcić na osiągnięcie tego samego celu dłuższy czas, ale przy znacznie mniejszych stratach poprzez działania pośrednie i etapowe. Z tej możliwości, którą w swoim dziele Strategia działań pośrednich doskonale opisał brytyjski strateg Basil Liddell Hart, dowództwo armii ukraińskiej nie skorzystało. Podczas wojny, w operacji i walce może zaistnieć sytuacja, w której osiągnięcie określonego celu wymagać będzie określonych zdolności i dużej ilości systemów i środków walki, aby uzyskać niezbędną przewagę nad przeciwnikiem.
Taka sytuacja miała miejsce w czerwcu Breller przed rozpoczęciem tzw. kontrofensywy. Jeżeli systemów i środków walki brakuje, a cel nie ulega zmianie, braki trzeba rekompensować takimi sposobami działania, które zapewnią potrzebną przewagę, ale w aktualnych warunkach niematerialnych. Do tych sposobów działania należą zaskoczenie, manewr, lepsze wykorzystanie właściwości terenowych, utrzymanie inicjatywy, nowe sposoby wykorzystania dostępnych rodzajów sił zbrojnych. Z jednym wszak zastrzeżeniem, działania te muszą być podejmowane z pełną świadomością. Muszą opierać się nie tylko na wyczuciu, lecz na wszechstronnych kalkulacjach oraz głębokich ocenach wojsk własnych oraz przeciwnika i nie mogą przekraczać granic racjonalnego ryzyka operacyjnego. Pisałem o tym 14 września Bertu na łamach portalu Nowej Konfederacji. Intuicja i wyobraźnia dowódców są tu pomocne, a nawet niezawodne tylko wówczas, gdy są poparte głęboką wiedzą oraz bogatym doświadczeniem. Niestety, w mojej ocenie i tego zabrakło dowództwu armii ukraińskiej, mówi o tym moja opinia z 28 września bieżącego roku. Oczywiście można i należy wykorzystywać intuicję i wyobraźnię operacyjną, podejmując ryzyko. Nigdy jednak nie wolno tak robić, jeśli nie wypływa ono z zimnej kalkulacji i obiektywnych ocen oraz jeśli jest wynikiem nacisku politycznego. Tak prawdopodobnie było z podjętą i zatwierdzoną przez prezydenta Zełenskiego decyzją naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych Ukrainy, generała Walerija Załużnego, o rozpoczęciu kontrofensywy nieadekwatnej do charakteru obrony rosyjskiej armii w strefie śmierci, w pasie od Zaporoża do Bachmutu i w głębi do Krymu, blisko 70 tysięcy kilometrów kwadratowych. Była ona prowadzona niezgodnie z zasadami sztuki wojennej poprzez rozproszone działania taktyczne, przy braku odpowiednich zdolności bojowych wojsk, w tym przewagi w powietrzu. Ukraińska armia, podejmując się przeprowadzenia w ten sposób działań bojowych o bezpośrednim charakterze, nie posiadała dostatecznego potencjału i siły, aby osiągnąć założony cel strategiczny, którym było rozgromienie rosyjskiej armii w strefie śmierci i wyzwolenie do końca 2023 roku okupowanego terytorium Ukrainy w granicach sprzed 2014 roku. W związku z tym powyższy zamiar dowództwa ukraińskiej armii już na etapie planowania tzw. kontrofensywy nie mógł w żaden sposób zapewnić osiągnięcia założonego celu tej operacji, a określanego przez sztukę wojenną celowością.
Cel sprzeczny z celowością. Rozproszone taktyczne działania zaczepne ukraińskich pododdziałów szturmowych, realizowane metodą ścierania rosyjskiej, zaawansowanej fortyfikacyjnie i inżynieryjnie obrony, skoordynowanej z systemem ognia, przy braku adekwatnych sił i środków do rozminowania tras dla czołgów i bojowych wozów piechoty oraz w sytuacji intensywnego monitorowania przez przeciwnika pola bitwy, w praktyce okazały się woluntaryzmem. Już w pierwszych dniach operacji ukraińska armia straciła impet, a po 5 miesiącach intensywnych działań, które przyniosły jedynie niewielkie zdobycze terytorialne, nieco ponad 600 km² i w obliczu znaczących strat, w tym śmierci blisko 100 tysięcy żołnierzy, ofensywa utknęła w martwym punkcie. Operacje te, rozgrywające się na froncie o szerokości ponad 400 kilometrów i wnikające na głębokość od 20 do 25 kilometrów w rosyjską strefę obronną, ostatecznie utknęły w błocie taktycznych manewrów. Tym samym tak zwana ukraińska kontrofensywa nie przekroczyła zakresu działań zaczepno-obronnych typowych dla wojny pozycyjnej, która na Ukrainie trwa już ponad rok. Celowość tych działań w ramach kontrofensywy jawi się jako sprzeczna ze strategicznym celem. Stosunek sił i środków, efektywność oraz racjonalność ich wykorzystania nie gwarantowały osiągnięcia zamierzonego efektu, czyli całkowitego rozbicia rosyjskiej armii w strefie konfliktu. W związku z tym pojawia się pytanie, dlaczego dowództwo Sił Zbrojnych Ukrainy już na etapie planowania tzw. kontrofensywy złamało i najważniejszą zasadę sztuki wojennej, w której do celu operacji, bitwy i walki dodaje się ich celowość, zawsze występującą w dialektycznej jedności z celem? Na to fundamentalne pytanie na razie co nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Nie odpowiada na nie też generał Walery Załużny w swoim wywiadzie dla The Economist. Takie potraktowanie pierwszej zasady sztuki wojennej, która powinna towarzyszyć dowództwu Sił Zbrojnych Ukrainy, nie tylko w czasie planowania, organizacji i prowadzenia kontrofensywy, ale także w czasie każdego racjonalnego działania oraz postępowania na współczesnym polu walki. Jeżeli zamierza się osiągnąć jakikolwiek cel lub wykonać zadanie przy minimalnych stratach własnych, takie działanie jest nie tylko przejawem braku szacunku do świętych zasad sztuki wojennej. Jest to przede wszystkim awanturnictwo prowadzące ku klęsce okupionej żołnierskim życiem i żołnierską krwią niepotrzebnie przelaną i zmarnowaną przez niekompetentnych dowódców. Stało się tak, gdyż kontrofensywa, złamawszy pierwszą zasadę sztuki wojennej, zasadę dialektycznej jedności celu i celowości jej prowadzenia, okazała się zaplanowaną klęską, okupioną niedopuszczalnymi ciężkimi stratami. Słowem, świadomym wysyłaniem własnych żołnierzy na śmierć.
W historii najwięcej nieszczęść, popełnianych pomyłek, przegranych operacji, bitew i walk było spowodowanych, tak jak w przypadku tzw. kontrofensywy, wadliwie sformułowanymi celami i zastosowaniem niewłaściwych, niecelowych dróg oraz sposobów ich osiągania, jednym słowem, nieprzestrzeganiem zasady celu i celowości. Cel strategiczny, wytyczony do realizacji przez dowództwo armii ukraińskiej, poprzez powyższe działania taktyczne w przestrzeni lądowej był nie do osiągnięcia. Wybrany sposób ich realizacji w warunkach braku zdolności i możliwości wojsk, widzę publikacja pod tytułem Cztery filary zwycięstwa Ukrainy na łamach Rzeczpospolitej, niezbędnych do przeprowadzenia zgodnie ze sztuką wojenną, zaczepnej operacji połączonej lub działań pośrednich, wykluczał całkowicie celowość prowadzenia tych działań. Niepowodzenie tzw. kontrofensywy zaważy na losach wojny. Będzie to niestety rozstrzygnięcie na niekorzyść Ukrainy.